Cześć, więc dzisiaj opowiem Wam o kolejnej książce z serii Czytaj z Albikiem, Elementarz Przedszkolaka. Dlaczego jest to moim zdaniem lepsze od Wesołej Nauki? Prosty przykład, to jest kompletnie inny rodzaj książki. Zacznijmy od tego. Wesoła Nauka była o wszystkim, tak jak Wam mówiłem. Tutaj mamy już typowy dzień w przedszkolu, tak? Czyli mamy to, co dzieje się po kolei, krok po kroku w przedszkolu. Pozwólcie sobie włączymy.
Witaj w książce Elementarz Przedszkolaka.
Przedszkolaka, dokładnie.
Jeśli chcesz wiedzieć,
Całość odbywa się w ten sposób, że jest to przedstawione odnośnie pobytu w przedszkolu. Tak jak widzieliście, tam była godzina 8 rano, czyli przyjście do przedszkola 8:30. Mamy wejście, mamy toaletę, jakieś tam umycie rąk, tym podobnych. 9 śniadanie. Tutaj dzieje się zdecydowanie więcej, jeżeli chodzi o możliwości klikania i pokazywania. Mamy też naukę zarówno literek, mamy też figury geometryczne, mamy też liczenie, więc to jest no takie naprawdę, naprawdę wszystko. Dużo się tutaj dzieje. No pozwólcie, że Wam pokażę cokolwiek, tak, jeżeli chodzi o...
Janek.
Tak, tu mamy jakiegoś Janka, tak, tutaj mamy
Kajtek.
Kajtusia,
Chcesz dowiedzieć się
dialogi.
Nie wiedziałem, że mogę bawić się lawetą i liczyć jednocześnie. Godzina 10. Czas na zabawę z matematyką.
Tak, tutaj naprawdę ja uważam, że jest to naprawdę, naprawdę fajne, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o przedszkolaków, tak, no bo to jest książka w wieku od 3+, czyli taki wiek, jak dzieci idą do przedszkola.
Nareszcie! Pani Nika wymyśliła dzisiaj bardzo ciekawe zadania.
Tu jest przedstawione wszystko. Całe to wyjście do przedszkola, tak po kolei co się dzieje. Mamy o godzinie 14 mamy właśnie plastykę, mamy muzykę. Jak widzicie, na każdej stronie są litery alfabetu, więc do nauki jest to też idealne. O 15 wyjście z przedszkola, mamy ulicę, mamy znaki drogowe, sygnalizację świetlną, pojazdy, drogę, naprawdę full, full. No i mamy ostatnie z karty, czyli wyjście do zoo, czyli tutaj mamy właśnie już etap tego wyjścia, tak, i co możemy robić po przedszkolu. Według mnie Elementarz Przedszkolaka jest fajną książką dla dzieci, które idą do przedszkola i które zaczynają tą wspaniałą przygodę. Tak samo jak widzieliście, mamy tego Feluś i Gucio właśnie odnośnie pobytu w przedszkolu, tak i to myślę, że na pewno bardzo pomogło młodemu, żeby się no, po prostu pogodził z przedszkolem, tak żeby go je polubił i zrozumiał, co tam będzie się działo. Więc według mnie jak najbardziej polecam, bo jest to książka na pewno warta uwagi dla rodziców tych dzieci, którzy idą właśnie do przedszkola albo są w przedszkolu, ale mają ciężko się tam zaaklimatyzować.